Jesteśmy właśnie w Teatrze Komedia. Już za chwileczkę te wszystkie puste krzesła zapełnią się widzami, którzy przyszli na premierę nowej sztuki w tym teatrze pod tytułem Fotki z wakacji.
Korzystając z okazji, chciałabym was wszystkich zaprosić na spektakl Fotki.
Ale o czym jest spektakl?
Poczekaj, bo się przejęzyczyłam. Fotki z wakacji, w którym to spektaklu, tak w dwóch zdaniach, dwie pary przyjeżdżają na wakacje, jest też głuchy i głupi kamerdyner i pewna matka.
Nie dmuchaj, to nie balon, Henry! Odsuń się, nie masz pojęcia o pierwszej pomocy!
A ty masz ostrożnie!
Oczywiście, że mam!
Spektakl ma właściwie bardzo ważne przesłanie. Ja może powiem to przesłanie, ponieważ to jest farsa.
Nie zdradzaj swojej żony, męża.
Wiesz co, myślę, że tak. No. Albo poczekaj, mam jeszcze lepsze. Jak chcesz ją zdradzać albo jego zdradzać, to wyjedź bardzo daleko na przykład, nie wiem, na Malediwy. Super bomba! Ta willa będzie moja przez cały tydzień. Każdego roku na zawsze. Postaci są dość charakterystyczne. Ja jestem bardzo prostacka i dużo razy się rozkraczam, więc mm, za przeproszeniem. I wyglądam naprawdę ponętnie. Marysia Pakulnis jest po prostu zjawiskowa. Misiek Baka jest nieprzeciętny.
Nie jestem dziewicą, jeśli ci o to chodzi.
Janek Jankowski też. Właściwie mogłabym tak mówić o każdym, aż zrobiła się cisza wokół. Ja będę się dobrze bawić przy tobie.
Czyli po warunkach rola.
No nie widziałeś?
No właśnie takie mam wrażenie, ale to ty, chciałbym usłyszeć to z twoich ust.
Słuchaj, ja na co dzień się ubieram w takie geterki, w takie różowe spodenki, prawda? No chodź.
Ale nie, uważaj, no ktoś może wejść.
Akurat taka ekipa, w których ja nikogo nie lubię właściwie, to, to przecież takie jakieś, no tak, koron, koron, koronkos, kor, no to kornakos, to korno, no właśnie, to, to wiesz jak to jest.
Ty chyba w ogóle nikogo nie lubisz, nie? Tak, ale to, to o tych młodych nie, nie, nie rozmawiajmy.
Jak tylko pozbędziemy się tego pijaka, to wypróbujemy łóżeczko z baldachimem, co?
To, to, to nie jest jeszcze za wcześnie? Przecież jeszcze jest widno, nawet nie było kolacji.
Denerwowałeś się jako ojciec tego wydarzenia?
Zawsze odrobinę, bo to premierowa publiczność, która w, powiedzmy więcej, więcej wymaga wielu znajomych rodzin aktorów, więc zawsze większe sprężenie.
Mówi się, że widownia premierowa jest taka trochę e i taka posadzona.
A już w Warszawce to w ogóle.
Nigdy nie wiemy, gdzie widownia będzie się śmiała. Naprawdę, tego się nie wie po prostu i dlatego pierwsze spektakle takie przedpremierowe czy, czy, czy premiera to są takim sprawdzianem też dla nas. Tak aktorzy patrzą po sobie, o tu się śmieją, tu ciekawe.
Są dziwne reakcje, zaskakujące nas. Są miejsca, w których nie wiedzieliśmy, że będą się śmiali, a miejsca, w których byliśmy w stu procentach pewni, że będzie, nie ma nagle.
Naprawdę trudno jest ludzi rozbawić. Znacznie łatwiej jest chyba wzruszyć.
Teatr Komedia, śmiech w cenie biletu.
Już więcej nic złego nie może się wydarzyć.
Ahoj!
Nic złego!
Trzymał ręce w kieszeni, w rękę w kieszeni, jak z tobą rozmawiał?
Ale w mojej.
A.
Nie masz mikrofonu.
<laughs> I długo nie będziesz miała.
Ty nawet mnie nie słuchasz.
Nie, ja ciebie słucham, tylko po prostu jestem zaskoczony.